Proszę Państwa, lada moment rozpocznie się dzisiejsze spotkanie. Tak bardzo wyczekiwane przez kibiców. Nie ma to jak w końcu rozsiąść się przed telewizorem lub zająć miejsce na trybunach i na 90 minut zapomnieć o Bożym świecie. Który zespół odprawi ekipę przeciwną z kwitkiem? Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Zespół Zagłębia Lubin zmierzy się z poznańskim Lechem.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Broni, ale piłka w grze. Miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Tomasz Makowski. Czerwiński. Radosław Murawski. Szansa! Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
Co za strzał! Zobaczmy powtórkę. W sytuacji 1 na 1 myślał już tylko o tym, by włożyć maksimum siły w to uderzenie. Bramkarz nie miał najmniejszych szans.
No to mamy 1-0. Kopacz. Co postanowi sędzia? Od rzutu wolnego grę wznowi Zagłębie Lubin. Naprawdę udana interwencja. Strzał z daleka, ale bramkarz nie dał się zaskoczyć. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Kwekwe. Lech nie utrzymał się przy piłce. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. No ale jednak zostało to w końcu zatrzymane. Kwekwe. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Czy uderzy celnie? I jest! Trafia teraz!
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
2-0. Gramy dalej. Dąbrowski. Tomasz Makowski. Dobre przerwanie akcji rywala. Mateusz Wdowiak. Damian Dąbrowski. Dąbrowski. Damian Dąbrowski. Dąbrowski. No, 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 ale trik. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Afonso Sousa. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Czujny blok. Ta wrzutka mogła być groźna. Traci piłkę po tym wejściu. I piłka wychodzi za boisko. Grę wznowi drużyna przeciwna.
Podanie do Wdowiaka. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Nie ma! Blok, brawo! No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Radosław Murawski. Mikael Ishak. Podanie do Alana Czerwińskiego. Ależ to była teraz bomba! Ależ niewiele zabrakło! No nie, nie potrafili utrzymać się przy piłce. Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Kwekwe. Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Nie ma gola! Świetna interwencja! Jesper Karlström. Bartosz Salamon. Afonso Sousa. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Uwolnił się spod krycia, okazja! Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Kopacz. Nie sądziłem, że przed końcem pierwszej połowy goście będą tak wysoko prowadzić.
Tak, pokazują w tej pierwszej połowie, że potrafią strzelać gole. Grają jak z nut, świetnie operują piłką, imponują skutecznością i naprawdę zdziwię się, jeśli w tym spotkaniu coś jeszcze się wydarzy. No, chyba że zapakują kilka kolejnych do siatki, ale to trudno byłoby nazwać niespodzianką.
Milić. Radosław Murawski. Twarde wejście, ale skuteczne. Kopacz. Naciskany Kopacz, za nim nie ma już nikogo. Tomasz Makowski. Bartosz Kopacz. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Damian Dąbrowski. Mocno trzyma się na nogach. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Damian Dąbrowski. Makowski. Przerwa. Za nami pierwsze cztery. I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić. Zdecydowane wejście w piłkę. Alan Czerwiński przy piłce. Szansa! Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
Możemy podziwiać to zagranie jeszcze raz. Ładne, pewne uderzenie z bliska. Świetna bramka, brawo.
I po tej bramce jest 4-0. Bohar.
Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. Podanie do Wdowiaka. Jak rozwiąże tę sytuację? Dobra interwencja bramkarza. Daleko dogrywa w pole karne. No i niestety obrońca rywala go uprzedził przy tej centrze. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Wychodzi na pozycję. Co on teraz zrobił? Strzelił całkiem niecelnie. Zupełnie zmarnował wysiłek kolegów.
Po tak dobrze rozegranej akcji wypadało chociaż zatrudnić bramkarza. Szkoda tutaj złego wykończenia, bo do tego momentu cała kontra przebiegała doskonale.
Tomasz Makowski. Makowski. Kopacz. Wciąż prowadzi piłkę. Może tu stworzyć zagrożenie. Oj, sędzia nie może tu mieć litości. Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Dobre podanie. Będzie ciekawie. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Na 11 metr z rogu. Lubinianie nie przerywają akcji. Sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Afonso Souza. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Wdowiak. Dąbrowski. Bohar. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Nie ma gola! Świetna interwencja! Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę. Głęboko w pole karne zagrywa. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Podanie do Alana Czerwińskiego. Czy trafi?
I po akcji strata. Afonso Sousa. Damian Bohar. Błąd Bohara. Oddał rywalom piłkę. Mamy przerwę w grze. Będzie wznowienie od bramki. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Out po tej udanej interwencji. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Alan Czerwiński ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. Teraz tylko trafić! Strzał, ale zabrakło celności. Nie ma gola.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Jest teraz okazja do stworzenia kolejnej groźnej sytuacji. Co postanowi sędzia? Od rzutu wolnego grę wznowi Zagłębie Lubin. Dąbrowski. Co pokaże Damian Bohar? Na wolne pole, do Bohara. A teraz Mateusz Wdowiak. Teraz przed szansą. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Aktualny wynik to 4-1. Bartosz Salamon. Mikael Ishak. Jest tam trochę miejsca w szesnastce. Dogrywa na wolną pozycję. Tak, Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. To trafienie to była czysta formalność, krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki. Brawo!
Na tablicy wyników 5-1. Ależ łatwo teraz minął. Ale już na posterunku mamy kolejne ogniwo linii obrony. Przerywają tę akcję. Mikael Ishak. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. To jeszcze nie koniec. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Poletanović. Zbyt łatwo oddana piłka. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Była wrzutka, ale piłka i tak padła łupem dobrze ustawionych obrońców. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Rykoszet i tylko rzut rożny, ale wciąż atakują.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Mija go sprytnym zwodem. Brawo! Fenomenalna interwencja. Walua. Dobra centra w szesnastkę. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Radosław Murawski. Czy to będzie dobry strzał? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Ostatni gwizdek coraz bliżej, ale to spotkanie mogłoby się już teraz zakończyć, prawda? Pełna dominacja drużyny gości.
Ten zespół był dzisiaj nie do zatrzymania. Nie wiem, czy w starciu z drużyną w takiej formie ktokolwiek miałby szansę na równą walkę. Jeśli spojrzeć formacja po formacji, drużyna zdeklasowała rywala właściwie w każdym aspekcie.
Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Cóż za zmarnowana okazja, to powinno wpaść do siatki.
Czasem zamiast mierzyć, trzeba po prostu walnąć z całej siły.
Sędzia pokazuje, że dolicza 3 minuty. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Mateusz Wdowiak. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Mamy róg dla Zagłębia. Wybija piłkę z dala od bramki. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie 3 punkty.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował.